Co prawda żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, wieku informacji i, a nawet nadinformacji, natomiast nie była znana, i to jest fenomen, ani data, ani miejsce ślubu rodziców przyszłego papieża. Trwały bardzo długo starania i przeszukiwania zarówno w materiałach archiwalnych i wreszcie nam się udało. Mamy stuprocentową pewność co do daty, a także co do miejsca, dlatego że Karol Wojtyła, ojciec przyszłego papieża, był podoficerem sztabowym, został odkomenderowany do Krakowa i jako taki był zobowiązany brać ślub w kościele garnizonowym, a kościół świętych apostołów Piotra i Pawła był w owym czasie właśnie taką świątynią do tego predestynowaną. To, że ślub odbył, odbył się dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset czwartego roku, to wiemy, właściwie badania trwały aż do dzisiaj. Ostatnie sprawdziany w archiwach wojskowych odbyły się dosłownie trzy dni temu. To są niebywałe rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o samo miejsce, jest to też taka trochę, troszkę i homerycka tradycja przekazu ustnego. Ksiądz Suder, który był kolegą seminaryjnym Ojca Świętego, wspominał, że na pewno to tutaj się odbyło i tacy, tak, tacy autoryteci, jeżeli chodzi o badanie życia Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, jak George Weigel, w swoich wielkich dziełach o tym właśnie wspominają. Jest to bardzo skromna tablica, biała w opozycji do tych epitafijnych, dlatego że ogłasza radosną wieść z Carrary włoskiej, a więc to jest kamień Michała Anioła. I co jest zdumiewające w tym wszystkim, że odbyło się to w najbardziej rzymskiej świątyni Krakowa, dlatego że jest to kościół świętych Piotra, apostołów Piotra i Pawła. Jest to kopia rzymskiego Il Gesù. Jest to kościół o niezwykle szlachetnych, pięknych proporcjach, ogromnej kubaturze, ale co zobaczymy, że wszyscy zmarzniemy, bo ta wspaniałość pokaże swoje drugie oblicze, coś, co nie, nie sprawdza się tu nad Wisłą, a jest wspaniałe w klimacie śródziemnomorskim.
Lutego tysiąc dziewięćset czwartego roku w tym kościele Świętego Piotra zawarli sakrament małżeństwa Emilia Kaczorowski i Karol Wojtyła. Modlimy się za nich, za wstawiennictwem ich syna, naszego błogosławionego Jana Pawła drugiego.